Witajcie moi drodzy, zacznę od tego, że jestem właśnie w trakcie nagrywania zupełnie innego filmu, który nie wiem, w jakiej kolejności te filmy się pojawią, czy najpierw ten, czy najpierw tamten, w każdym razie na pewno na pewnym etapie będą wzajemnie do siebie linkować, ponieważ to, co teraz robię, to testuję kosmetyki Start i przypomniało mi się, że mam rybkę, którą zauważyliście właśnie na zdjęciu na Instagramie, jak pokazywałam Wam kosmetyki Tarte te od Graveyard Girl. Dla porządku pokażę Wam, co testuję w tym momencie. No i stwierdziłam, że jako, że nie będę nakładała podkładu przy okazji testu kosmetyków Start, no bo takiego podkładu nie mam, to mogę przetestować w osobnym <laughs> teście tą rybkę, bo nie chciałabym mieszać tych dwóch rzeczy. To jest rybka, którą ja zamówiłam, tak o, dorzuciłam do zamówienia z Rosegal, jak zamawiałam sobie ciuchy. Między innymi takie bardzo podarte dżinsy, które pokazywałam Wam chociażby we vlogu z Semisfery. No i ja zauważyłam, że ona na Instagramie robi po prostu szał. Nie wiem, na czym to wszystko polega i stwierdziłam, że dzisiaj ją przetestujemy i nałożymy sobie nią wspólnie na wizji podkład. I podkładem, który będziemy nakładać, jest ubrudzony do granic możliwości Revlon Color Stay w odcieniu 150 Buff. Ja jestem dosyć blada, nie opalam się, używam kremów z filtrem, także to jest mój odcień. I zobaczymy, jak nam się tą rybką będzie pracowało. Ja zawsze sobie pompkę wycieram w policzek, nie wiem, czy ktoś jeszcze tak robi oprócz mnie. Mówiąc szczerze, nie wiem do końca, jak mam tej rybki <laughs> użyć, no ale umoczyłam ją już w podkładzie i chyba będę musiała to robić tak, bo innej opcji nie widzę.
Save me when I am falling.
Ciężko się to trzyma. Przynajmniej dla mnie jest to dość niewygodne.
I fall, baby, I'm stuck
Czy tylko ja mam takie wrażenie, że to robi straszne smugi, czy wy też je widzicie? Bo mnie na tym małym ekraniku w aparacie, w który się teraz patrzę, ciężko jest to stwierdzić, jak mam być szczera. Jak widzicie, to jest idealnie kolor mojej szyi, dlatego właśnie go używam, pomimo że może wam się wydawać, że twarz mam ciemniejszą, ale zawsze lepiej się równać do szyi, żeby nie mieć machy.
with a halfway heart. Slip away if I come too far.
No dobrze, moi drodzy, powiem wam tak. Pierwsze moje wrażenie było bardzo sceptyczne, natomiast w międzyczasie przyjrzałam się temu podkładowi bliżej w lustrze. No i nie wygląda on źle, to naprawdę nie zostawia smug tak jak myślałam, tylko po parokrotnym przeciągnięciu tym pędzelkiem w tym samym miejscu ten podkład fajnie, równomiernie się rozkłada. Mam wrażenie, że to troszeczkę traci na kryciu, ale Może mi się tylko wydaje. Dzięki temu, że ten pędzelek jest tutaj tak dosyć ostro zakończony, też fajnie można sobie wjechać tutaj, wiecie, w te wszystkie szczeliny koło nosa. No i pierwsze wrażenie jest jakby jak najbardziej pozytywne. To, co mi przywodzi na myśl ten pędzel, to tak naprawdę klasyczny języczkowy pędzel do podkładu, który po prostu jest rozbudowany i wstawiony w takie bardziej fancy, wiecie, rybkowe opakowanie, kojarzące się może troszeczkę z syrenami ze względu na tą kolorystykę. I tyle. To nie jest jakoś super, hiper nic odkrywczego, tylko tyle, że fajnie gadżetowa to przyjemnie dla oka wygląda. Także tak, to był mój szybki, ekspresowy test rybki. Ja jej jeszcze nie widziałam u dziewczyn beauty. Jeżeli widzieliście taki test, to podlinkujcie mi, zobaczę bardzo chętnie, jak komuś innemu to wyszło, bo jeszcze nie widziałam czego takiego. Także dajcie znać, czy wy widzieliście, jeżeli tak, to u kogo. Ja tymczasem będę testować sobie tą rybkę dalej. Zobaczymy, jak mi się będzie sprawdzała na dłuższą metę, dlatego że ostatnio w zasadzie cały czas nakładałam podkład gąbeczką, tak mi było najwygodniej. No i cóż, no i dobrze, moi drodzy, ja i moja rybka się dzisiaj żegnamy. Jeżeli podobała Wam się moja nowa koleżanka, to zostawcie jej łapki w górę. Czekam na Wasze komentarze właśnie odnośnie tego sprzętu. Może same miałyście okazję go używać, albo tak jak mówiłam, może widzieliście już u kogoś innego, to chętnie obczaję właśnie inny test innej osoby właśnie tutaj na YouTubie. Bo na Instagramie widziałam ich pełno, no ale chciałabym kogoś z polskiego podwórka, że się tak wyrażę. Także tak, czekam na Wasze komentarze. W opisie dam Wam do niej link, skąd ja ją wzięłam. Oczywiście jak zawsze zachęcam Was, żebyście zerkali też do opisu nie tylko po link, ale również po moje media społecznościowe, gdzie pojawiam się praktycznie codziennie. No i jeżeli jeszcze tego nie robicie, to gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyście mogli być z wszystkimi moimi filmami na bieżąco, a jak wciśniecie dzwoneczek, to będziecie dostawać powiadomienia, jak tylko jakiś nowy film na moim kanale się pojawi. Dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem, pa!
Save me when I am falling, save me when I am falling.